Co?
Ale
Ewa, zobacz, jak bryka, zobacz. <laughs> Zaraz strzała dostanę od niej. Śliczności.
no, piękna jest.
Śliczności. I masz serduszko jak torko na głowie, tu takie mini, mini, mini.
Naprawdę jest piękna.
Taki. No, siwa będziesz, bo widać, że będziesz siwa, bo masz tutaj takie włoski siwe. Nie wychodź, ale nie wychodź. Nie, nie. Nie wolno wychodzić. Nie, nie, nie. Idź dalej, idź. Idź dalej, idź, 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 idź. Tak. Nie wychodzimy, nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Idź.
Taki zapach jest, nie?
Źrebaczka, no. Maleństwo. Nasze maleństwo. No nie bój się.
Szkoda jej, że